Dzisiejsza konferencja odbywa się przede wszystkim w szczególnym momencie, czyli w sto trzydziestą rocznicę powstania najstarszego i najtrwalszego ruchu politycznego. Na naszym wydziale, w Katedrze Myśli Politycznej i Komunikowania Politycznego, od wielu już lat funkcjonuje Szkoła Badania Myśli Politycznej, tak zwana Lubelska Szkoła Myśli Politycznej. Jesteśmy ośrodkiem znaczącym w Polsce, jeżeli chodzi o badania myśli politycznej, ruchów i partii politycznych. Dzisiejsza konferencja to jest przede wszystkim też powrót do korzeni myśli ruchu ludowego. Te wątki, które będą dzisiaj poruszane, mam nadzieję, pozwolą połączyć praktykę działania oraz um, ideę, myśl polityczną właśnie związaną z ruchem ludowym. Więc myślę, że tego typu działania, pokazywanie jak w praktyce, ale też i właśnie od strony naukowej te treści są przekazywane, są bardzo istotne. Ja myślę, że znajomość historii dla naszych studentów jest bardzo istotna. Obywatel czy student, który zna historię swojego państwa, a później w przyszłości, jeżeli będzie pełnił ważne funkcje w państwie, to jest podstawą znajomość właśnie historii państwa polskiego i nie tylko historii powszechnej również.
Wszystko wskazuje na to, że postać mojego pradziadka staje się coraz bardziej popularna. To jest oczywiście dla mnie i dla mojej rodziny niezwykle ważne, jako że ja jeszcze pamiętam czasy, kiedy o Witosie się w ogóle nie mówiło, kiedy ten rok tysiąc dziewięćset dwudziesty no, zaważył w ogóle na tym, że władze ówczesne Witosa nie wspominały, a jeśli nawet wspominały, to bardzo negatywnie. To, co absolutnie uważam, że należy podkreślać i brać przykład z mojego pradziadka, to to, że to był człowiek kompromisu. Potrafił doprowadzać do y, pewnej zgody różnych przeciwstawnych sił i obozów i to jest dzisiaj no, niesłychanie potrzebne.
Co do zasady uniwersytet jako instytucja, która z jednej strony kształci, a z drugiej strony prowadzi badania, jest tym miejscem, gdzie wymiana poglądów, ścieranie się poglądów, ale również otwartość na różne głosy jest wpisana w jego misję i jest elementem jakby kluczowym. Cieszę się, że przy okazji inauguracji roku akademickiego na naszej uczelni zaszczycił nas swoją obecnością z jednej strony premier, wicepremier rządu Minister Obrony Narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz, ale również całe grono osób odpowiedzialnych za decyzje w zakresie kształcenia, polityki, obronności, a temat przewodni tej konferencji dotyczący bezpieczeństwa naszego kraju jako żywo to przedmiot stałej dyskusji na uniwersytecie.
Uniwersytet jest otwarty dla całego społeczeństwa i dla wielu e, różnych myśli. I to jest naprawdę bardzo ważne, bo uniwersytet ze swojego założenia powinien być otwarty. Powinien być otwarty dla społeczności lokalnej, ale również powinien być otwarty na to, aby każdy mógł rozwijać swoje pasje, swoje zainteresowania, prowadzić badania naukowe w zakresie takim, jak go interesuje, ale też i kształcić się i studiować w kierunkach, które też go interesują.
I to, to jest najpiękniejsze wspomnienie młodych lat, Forum Młodych Ludowców. Teraz obchodzimy dwudziestopięciolecie młodzieżówki P S L, którą tworzyłem. E, więc je-, jeżeli coś, mm, e, coś, co na pewno, e, budzi, mm, taką na-, największy entuzjazm, to właśnie czas studencki, kiedy spędziłem w F M L-u, Forum Młodych Ludowców. E, przyjaźnie do dzisiaj. Obok mnie jest pan poseł Krzysztof Hetman i te, te dwadzieścia pięć lat to też takie relacje, e, osobiste i ruch ludowy jest trochę inny niż wszystkie inne partie, P S L jest trochę inny, że to nie jest taka koniunktura dnia codziennego, że tutaj jest raz jest lepiej, no to się zapiszemy do jednego nowego ruchu, do jednej nowej partii. My jesteśmy na dobre i na złe. Raz jest lepiej, raz jest trudniej, ale to nie znaczy, że trzeba szukać czegoś nowego. Stałość, em, w wyborze, e, jednej formacji nie jest też powszechna wśród polskich polityków. Znam takich, którzy, e, w tym czasie aż dziesięć partii by zdążyli przejść i to nawet do niektórych dwa razy wrócić. Mm, e, więc to widać, że, że coś jest ujmującego, e, w P S L-u. No, zmieni się odbiorca też. Mniej jest, e, na polskiej wsi rolników, którzy dla nas byli takim rezerwuarem głosów, o-, odbiorcą wielu rzeczy jeszcze w latach dziewięćdziesiątych. Zupełnie jest dzisiaj inaczej. Bardziej akcentuje tą powszechność ruchu ludowego, czyli że nie sklasyfikowanie nas do bardzo wąskiej grona, tylko dużo szerzej. To jest ta zmiana, która nastąpiła szczególnie w tych ostatnich dziesięciu latach. Otwarcie się na różne środowiska, na przedsiębiorców, e, na sprawy związane właśnie z, z bezpieczeństwem, z infrastrukturą, z gospodarką, czyli, czyli taka powszechna partia. To jest moje ma-, marzenie, żeby w świadomości każdego Polaka P S L nie było zaszufladkowane, tylko było bardzo, e, e, powszechne.